Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. W dzisiejszym odcinku zabieramy Was na rodzinną podróż do Szczyrku. No hejka, jak tam samopoczucie?
Dobrze.
Nie budziliśmy Cię wcześniej, chociaż generalnie to my już powinniśmy być w drodze, ale ogarniamy się i ruszamy do... Wiesz w ogóle, gdzie jedziemy? Pamiętasz miejscowość?
Do Szczyrku.
Do Szczyrku i zobaczymy, co tam będzie na miejscu, bo jeszcze nigdy tam nie byliśmy, tak? Walizka tutaj dzieciaków jeszcze nie zapięta. Oliwka spakowała sobie jeszcze właśnie książki do szkoły, jakieś tam... A po co ci dwa piórniki?
No bo w jednym są mazaki.
Jeden by ci wystarczył. A, bo sobie jeszcze wzięłaś tak po prostu. No dobra, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałam. W Szczyrku jeszcze nigdy nie byliśmy. Czeka nas tak około 4 godzinek drogi, na pewno z jakimiś przerwami. Jedziemy bez śniadania, więc no obowiązkowo punkt stopu podczas podróży McDonald's. Ja wiem, że to nie do...
Nie zdążymy.
Ale ja wiem, że na śniadanie nie zdążymy, tylko no ogólnie będziemy musieli się zatrzymać, nie?
No.
Jedziemy na urodziny mamy Dawida. Słuchajcie, jedziemy do hotelu Skalite. Nigdy tam nie byliśmy, nie byliśmy też w Szczyrku, więc to zobaczymy, co ciekawego tam będziemy robić, ale najpierw musicie z nami przeżyć 4-godzinną podróż w aucie. Bez awantur się na pewno nie obędzie. Dzień życia z grzywką, nie pamiętam już który dzień, ale ona dzisiaj, akurat dzisiaj jak potrzebuje, to ona żyje swoim życiem totalnie. W ogóle mnie nie słucha, prostownicy nie słucha, niczego nie słucha. Jak tak sobie myślę, to ty trochę jesteś jak grzywka, wiesz?
Dlaczego?
Ja też próbuję cię naprostować, naprowadzić na dobrą drogę, a ty w ogóle mnie nie słuchasz. Ostatnie sprawdzenia, czy wszystko mamy. Dawid, sprawdzaj.
Ja wiem, że wszystko mam.
Nie no, my to w ogóle poszliśmy spać wczoraj o 3:00. Listę sobie zrobiliśmy w ogóle, co jeszcze dzisiaj musimy zrobić i trochę późno wyjeżdżamy, ale no spokojnie, wszystko tam się ogarnie, nadrobimy albo nie nadrobimy. Nie, lepiej sobie jechać powoli, nie spieszyć się.
Nic nie będę nadrabiał.
Potem, dzisiaj idziemy na tą urodzinową kolację chyba, tak? Czy pani jest gotowa?
Tak.
Tam jeszcze efekty, słuchajcie, wczorajszego prania. Wszystko wzięłaś? Ty nawet nie wiesz, biedaku, co wzięłaś, bo ja cię pakowałam.
Pomadka, mama.
Pomadki nie masz, pomadkę zaraz ci dam, bo mam w torebce.
Gdzie jest moja torebka?
Piórnik.
A.
Nie ma piórnika.
No bo to tego za wyjąć.
A czym będziemy pisać ten angielski?
No, długopis zawsze masz.
No dobra, okej. No to dawaj, Oliw.
Cały piórnik dla jednego długopisu.
Oczywiście. Ale mamy szczęście, zaczęło tak lać. Jesieniara fioletowa, telefon na stole, bo zapomnisz, biedaku. No, to dawaj. Ale leje, masakra. Do mnie do torby?
Tak.
No przecież masz swoją.
Nie mieści mi się.
Papa domku, wracamy w niedzielę. Zdejmijcie sobie czapy i te kominy. Słuchajcie, aktualizacja, jesteśmy już w aucie. Ja wyglądam jak zmokła kura, dlatego że musieliśmy podjechać jeszcze do kilku sklepów. Stasiek nie miał klapek na basen i no rozwaliły się i dopiero oczywiście wczoraj to zauważyliśmy, więc dzisiaj rano, znaczy no teraz musieliśmy buszować po sklepach.
Rozwaliłem mu się po prostu.
W Pepco były takie ala kroksy, ale ocieplane z futerkiem. Co tam, Stasiu? Co mi dajesz?
Pokażę mnie, mam trochę
A że rankę sobie zrobiłeś wczoraj, tak?
No.
Jak z babcią kładłeś paprykę.
No.
No ale to pomocnik z ciebie dobry, wiesz?
No, wiem.
Zagoi się szybko.
Zawsze pomagam.
No pewnie, no i super, że zawsze pomagasz. No i słuchajcie, już jesteśmy w drodze, wyjechaliśmy, już kierujemy się zgodnie z nawigacją.
Jeszcze jedną rzecz.
Jeszcze jedną rzecz, jaką?
Kwiatki dla Stasia.
Kwiatki trzeba odebrać, tak, bo z tyłu jest prezent, tam dla babci, czekoladki i Stasiu jeszcze musi odebrać kwiatki. Co się dzieje z moją grzywką, jak jest mokro?
Pokaż. No fale masz.
Fale Dunaju dosłownie, a nie jedziemy tam do Dunajca Białego nawet, ani nic.
<clears throat>
No mam nadzieję, że fajnie będzie w tym Szczyrku, więc będziemy wam robić tutaj aktualizację naszej drogi.
Mamo, patrz, ja mam takiego labubu, a Stasiowi jeszcze tego wzięłam.
Mam nadzieję, że nie będzie awanturek. O, fajnie!
Dlatego mówiłam, że się nie zmieni.
A wiecie, że wy macie mechi mechi czapki, tylko Iwcia ma fioletową, a Stasiu ma brązową.
No wiem, a on ma gwiazdkę na czapce, a ja mam misia.
No i fajnie. No dobra, słuchajcie, to jedziemy, a ja się suszę. I co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Że tych klapek w ogóle nigdzie nie było. A Dawid poleciał jeszcze do Rossmanna i kupował jakieś takie, wiecie, kosmetyczne rzeczy, więc dobra, jedziemy po kwiatki i ruszamy do Szczyrku. Dobra, kwiatki odebrane, nie wiem, czy tam będzie widać, za Stasiem leżą. I teraz Stasiu i Oliwka wpadli na pomysł, że zadzwonimy do babci tutaj przez auto, jakby przez zestaw ten głośno mówiący i zaśpiewają jej 100 lat, bo babcia ma urodziny, czyli mama tego oto pana. I w ogóle mówimy na babcię, znaczy no, na moją teściową,
To jest mój pomysł.
Morticia!
że Morticia, bo ona, słuchajcie, ma taką urodę jak Morticia Addams dosłownie. I ej, Oliwcia, pokażesz to zdjęcie, co ja zrobiłam, bo w prezencie jakby dla mamy Dawida dajemy jej razem tutaj z bratem tego oto pana, z bratem dziada, wyjazd jakby halloweenowy i pojedzie sobie ze swoim mężem, z moim teściem, z jego tatą, tutaj z dziadkiem. Pokaż zdjęcie. Zrobiłam im taką przeróbkę, słuchajcie, że o matko, nie będzie widać. Stoją przed, poczekajcie, stoją przed takim zamkiem halloweenowym, jako właśnie, no, Gomez i Morticia. No hit po prostu.
Tylko że dziadek nie ma włosów.
No dziadek nie ma włosów, ale tutaj mu zrobiłam, więc masz, schowaj i dzwonimy śpiewać 100 lat, tak?
Daj, daj! Daj, nie możesz.
I jak ci się podoba babcia z dziadkiem?
Podoba mi się, będę trzymać.
Fajnie wyszło? Dobra, to dzwonimy, słuchajcie, Dawid, klikaj. I proszę pięknie głośno śpiewać.
Halo?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Dziękuję.
Morticia!
Morticia, 100 lat!
Bardzo, dziękuję. Tylko was tam starzy nie słyszałam.
No bo...
A bo my zostawiliśmy po prostu przestrzeń do śpiewania tym, co ładnie śpiewają.
Aha, no tak, no ma to sens, ma to sens.
No, mama. <laughs> Żeby wam uszy nie odpadły w aucie.
Dziękuję jeszcze raz.
Inaczej na zdjęciu, a inaczej na żywo. Mniej widać aż.
Chcę tylko powiedzieć, że ten odcinek powinien się nazywać 4 godziny z czajnikiem w aucie, bo Dawid zapętlił właśnie nową piosenkę Friendz, jak to się nazywa?
Jak ta lala.
Jak ta lala. Dobra, ja zaraz będę...
A dokończysz jedno zdanie?
Co?
Hokus pokus czary mary?
Nie, nie, no twoja stara to twój stary i ja już wiem, że jak...
Twoja stara to twój stary.
Poczekaj, jak to jest? Kiedy widzę księżniczki, jak mi... Co? Jak machają zwierzyczki.
Machają zwierzyczki. Ja lubię księżniczki, jak machają zwierzyczki.
A, no, czy, no ja to na pamięć będę znała. Jak do Szczyrku dojadę, to normalnie zaśpiewam wam całą piosenkę Friendz.
Rzucam na nie zaklęcie i mam
Tam z tyłu jest dobra impreza i tańce.
Mamo, proszę, możemy grać
Co? Co nagrać?
10 godzin z domu czajnika.
10 godzin w domu czajnika? No to najpierw czajnik by nas musiał zaprosić, Stasiek, a to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Może kiedyś go odwiedzisz. Tak, moja grzywka w ogóle, zobaczcie, ona, ja nie wiem, jak mnie zmoczyło, to ja wyglądam jak grzyb, dosłownie.
A ja mam prośbę, możesz nam nie przeszkadzać w repertuarze?
O, nie, chwila przerwy, chwila przerwy i chwila przerwusi takiej malutkiej, bo ja naprawdę, ja to słyszę, to w głowie, nawet jak nie gra, to ja tą piosenkę słyszę. Także jedziemy dalej, do celu zostały nam 2 godziny 29 minut.
Prokuratura.
Szukamy jakiegoś zjazdu na jedzonko, ja bym się kawy bardzo napiła. I tak, 4 godziny w aucie z Friendz.
Nie ma drugiej takiej jak... Prokuratura ridara. Nie wiem, czy próbować tu bliżej gdzieś, czy jak.
Przerwa na maka. Co będziesz jadł? Co będziesz jadł? Tortille, co?
Tortilla.
Stasiek obczaił, że są figurki BTS-ów. Muszę iść zobaczyć.
No, Ginu.
Jinu jest?
No.
Ale Jinu nie był w BTS-ach, tylko podobny po prostu, taka postać.
No.
No i który? Ten?
To.
Czy ten? Ten, ładne, nawet duże są, nie? Fajne.
No.
A który ci najbardziej podoba?
A bardziej ten.
Ten? Nie, ale z tych, co są dostępne. To który najbardziej ci się podoba? Jimin, ten V, Suga czy RM?
Giny.
<laughs> Czyli V, tak?
Mamo, spróbuję zgryza, bo nie mogę dosięgnąć zagetsa.
Okej, zaraz. A, że mam ugryźć, tak? Żebyś dosięgnął nuggetsa. Na jedzenie ruszamy w dalszą podróż. Zostało nam 2 godziny 30 minut. No, postój, jakieś tam korki, coś pokazuje na pomarańczowo.
Bo już jest na pomarańczowo, coś tam się dzieje.
No i co? I znowu piosenka Friendz pewnie wjeżdża. Mamy pierwszą poważną awanturkę rodzeństwa. A wystarczyło, że tylko na sekundę z tatą wyszłam z auta, bo myśleliśmy, że coś się stało, ale to nie z naszego auta było, ale nie będę tłumaczyła, bo wcześniej jak się zatrzymaliśmy w Maku, to oho, nadal.
On zaczął krzyczeć. I pierwsza. Ty! Ja się nie darłam.
Nieważne kto pierwszy, Ważne, żebyście się dogadali, bo jeszcze godzina 58 minut przed nami.
Ty! Mama, ale ja sobie robiłam tak, a on też tak zaczął robić, a potem zaczął się drzeć.
To po co sobie robiłaś Matko Boska. Niech, ej, mam taki pomysł, każdy ma swoje okno, prawda? To patrzcie sobie w te okna. Droga z dziećmi, tak wygląda. Nie wiem, co ja mam zrobić z tą grzywką, żeby wyglądać jak człowiek. Jak my tam dojedziemy, to naprawdę nie wiem, co tu się... W ogóle jakieś loki mi się zrobiły. Słuchajcie, minęliśmy ostatnią szansę zjazdu w stronę mojego kochanego Kościeliska. Dawid prawie się pomylił, to widzę, że tam mu w serduszku też to siedzi, to kościelisko trochę. Ale tak szczerze mówiąc, to tą drogą nigdy nie jechaliśmy. Jeszcze nie byliśmy tutaj w tych rejonach, więc zobaczymy sobie Szczyrk i okolice. I wiecie, jaki sposób Dawid wymyślił na tą dwójkę z tyłu? Kazał im szukać tutaj na autostradzie, podczas jazdy oczywiście, żeby wyhaczyli auto w danym kolorze. I w momencie, kiedy padł kolor fioletowy, to była cisza, bo wszystko było czerwony, czarny, różowy, żółty, no wszystko, fioletowego nie ma.
Mama,
I uważam, że no powinniśmy mieć fioletowe auto, Dawid, wiesz?
patrz, jakie mam <laughs> baby hairy.
No baby hairy są, o, Stasiek ziewanko. Baby hairy są fajne.
Mama,
Zjeżdżamy sobie szybciutko na malusią przerwę na rozprostowanie kości.
możemy coś słodkiego?
Ale tutaj nie ma, a nie jest Orlen. Co słodkiego ma?
Chcecie coś do picia?
Tak.
Do picia coś prędzej. To wejdziemy po coś do picia i...
Tylko
Słodkiego wam nie dam, bo was pobudzi.
No nie, bo...
Ale ja nie chcę już waszego pobudzenia.
<laughs> No lepiej nie, wystarczająco są pobudzeni. Stoimy sobie w pierwszym korku, bo tak to jechaliśmy sobie płynnie.
Od wtorku.
Jesteśmy w Pszczynie. W Pszczynie jesteśmy, bo widziałam znak, że było jakieś muzeum zamkowe czy coś w tym stylu. Oliwcia, no Oliwcia nie może korzystać z telefonu po drodze, Staś sobie korzysta, udostępniłam mu hotspota. Opieramy się, dzióbek, widać cię, oprzyj się.
no proszę, możemy dzisiaj się kąpać.
Ty basen, ale no ja nie wiem, czy dzisiaj będzie czas na basen, bo zobaczcie, dojedziemy, będziemy czekać jeszcze na wuja Damiana, potem pojedziemy na jakąś taką kolację urodzinową, czy obiad do kolację i nie wiem, czy zdążymy na basen, ale jutro na pewno. Jutro możecie nawet cały dzień siedzieć na basenie. O matko bosko, teraz się nie... Może pójdziemy. Basen jest chyba z tego, co czytam, do 21 czynny, więc no nie wiem. Nie mogę się napatrzeć na moją grzywkę. Co tutaj się odwaliło?
Ja myślałem, że może się napatrzeć na mnie.
Na ciebie też. Dobra, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że ja mam odpaloną drugą nawigację, bo musimy odebrać tort niespodziankę. Kwiatki trzymam, bo one tam zaczęły latać z tyłu. Tutaj nam się już piękne widoczki pokazują.
Ale ładniej niż w Kościelisku, nie? No tyle drzewek.
Zatrzymaj się na poboczu. Ta.
No ale nie mów, tam nie ma tyle drzew.
Nie przy... Co ty gadasz, wiesz, jakby było ładnie w Dolinie Kościeliskiej?
Nie. Ale tu nie, ja chcę widok z okna.
No i by było!
Tak, było.
Dawid, teraz to się pokłócimy na początek tego wyjazdu, już teraz to mnie obraziłeś. Ja nie będę z tą w jednym pokoju hotelowym, na pewno nie.
Nie ma takiej opcji. On mi mówi, że w Kościelisku by... Ja, jesień wszędzie jest piękna w górach, jeszcze jak jest pogoda, śliczne te kolory. Zatrzymujesz się, wysiadasz?
Nie, nie zastanawiam się, czy ciebie nie wysadzić.
Ja nie wysiądę, ale ty mnie obraziłeś teraz, ty przeproś mnie po prostu.
Weź grzywkę se poprowadzić, bo się denerwuję.
Przeproś mnie. Przeproś mnie, bo dobrze wiesz, żeby było, a robisz to specjalnie. Chociaż powiem ci, że Kościelisko number one, ale nie byłam tu nigdy. Tu też mi się podoba, jest ładnie. Bo na przykład bardziej mi się podoba tu niż w Karpaczu albo w Szklarskiej Porębie.
A byłaś tam?
Zobaczcie, gdzie byłam.
Kupie!
W Kupie nie byłam, ale zobaczcie, naprawdę, naprawdę ładnie i zawsze filmik nie oddaje tego widoku, jaki my tutaj widzimy.
<laughs>
Bardzo ładnie jest, naprawdę. No i fajnie, że jesień i dobrze, że już nie pada przynajmniej. Więc tak, nie wiem,
No tam jak ładnie teraz. Zobacz teraz, jak jest ładnie.
szukaj pokoju osobnego, bo mnie obraziłeś i ci tego nie wybaczę.
Ale mi chodziło o drzewka.
Nie, powiedziałeś, że w Kościelisku by tak ładnie nie było.
No nie byłoby takich widoków drzewek.
Byłoby tak ładnie.
Nie.
Byłoby w każdym tym, co byliśmy.
Nie. Nie. Kamień, papier, nożyce.
W niedzielę będziemy wracać, pojedziesz?
Papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
Pojedziesz te 2 godziny 30?
Kamień, papier, nożyce.
Pojedziesz te 2 godziny.
Nie.
No pojedziesz, proszę cię, ale 2:30, no.
Nie. Nie.
No proszę cię.
Nie, bo potem będę miał 2,30 tam i 6 z powrotem.
No i co z tego?
Nie.
Proszę cię, ja się popłaczę.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
O co?
No gdzie jest ładniej? 3.
Przecież nie będę grała z tą w papier kamień, bo...
No jeżeli los stoi nad tobą ten kościelicki.
Nie, los nade mną... Boże, weźcie go, weźcie go, proszę was. Ile jest do te... 9 minut jest do cukierni, odbieramy tort, potem musimy ten tort schować w aucie, potem oni go tajemnie przemieszczą.
A może ty zostaniesz z tortem?
Nie, bo ja go zjem, bo jeszcze twoja mama mi wysyła zdjęcia deseru jakiegoś i mi się teraz tak chce słodkiego bardzo.
Kamień, papier, nożyce.
Nie!
Boisz się, co?
Oliwia, ogarnij swojego tatę!
Boisz się.
Wkurza mnie, a nie tam śpiewasz sobie z tyłu.
A stój, zapytam Stasia.
Zło. No.
Gdzie jest ładniej, tutaj czy w Kościelisku?
Tutaj. No z Kościelisku jednak.
<laughs> Ale było takie napięcie.
Dojechaliśmy, jesteśmy chyba w centrum w ogóle, bo jest tutaj dużo właśnie straganów, jakichś takich rzeczy i Dawid poszedł po ten tort i musimy go jakoś, wiecie, na sprytnego przechować i go schować, żeby mama Dawida go nie zauważyła. Wszyscy w gotowości, Stasiek z kwiatkami, Oliwka z czekoladkami, wjeżdżamy pod hotel.
Ej, z oko mi strzeliła woda. Rzecz.
No bo kropi, wiesz?
Też.
Dobra, my już w pokoju, każdy gdzieś tam się rozprzestrzenia i my zaraz idziemy sobie ogarniać w ogóle, co tutaj jest w tym hotelu i tak dalej. Na basen chyba nie idziemy teraz, ale zrobimy wam szybki room tour tego naszego pokoju. Już łóżka pozajmowane, tak? No to wychodzi na to, że my z Dawidem śpimy tutaj. Tutaj mamy stoliczek i ustroniankę.
Ja chcę tam spać. Mogę tam spać?
No nie no, przecież ja nie będę z tatą spała na osobnych łóżkach. I to będzie Oliwki, no i tutaj Staśka. No i tutaj mamy jeszcze coś takiego, takie wiecie, takie podłużne, toaletka jak coś. Ej, ja nie ogarniam tej mojej grzywki, a nie chcę mi się teraz jeszcze wziąć prostownicy i chociaż taka ten. Oliwcia, ty chcesz bluzę, tak? My aktualnie po obiedzie jesteśmy w łazience tutaj na dole, w takim holu, wiecie, przy recepcji. Oliwka przyszła skorzystać z toalety. I co dalej? Trochę odpoczynku po obiedzie. No i Oliwka ciągle ciągnie na ten basen, ale też padła propozycja spaceru, bo jutro na przykład mamy mieć tutaj gorszą pogodę, więc zobaczymy, oglądajcie na bieżąco, bo sama nie wiem, co się tutaj jeszcze dzisiaj wydarzy. A ze spaceru raczej nic też nie wyjdzie, bo na dworze pada. Schowałam się pod jakimś daszkiem i widzę tutaj taką wiatę jakby, taką coś, co wygląda jak ala taka mini karczma i tam chyba właśnie też jest jedzenie podawane, może jak jest sezon, może specjalnie coś organizowane, a tam chyba jest plac zabaw, ale zewnętrzny. No i taka pogoda raczej słaba, żeby z niego korzystać. Jest jakiś w hotelu podobno pokój zabaw, no i oczywiście ten basen. Dobra, no będziemy zwiedzać dalej. Dobra. Ui.
Mam buty.
Chyba nie, poczekaj. Kochane dzieci, prosimy, aby po każdej skończonej zabawie zabawki w komplecie wróciły na swoje miejsce, ale nie ma nic o bucikach. Możesz śmiało, ale dużo klocków.
Może bez butów.
No to jak ci wygodnie będzie bez bucików. I tam od razu jest...
Ej, zobaczcie do góry!
Gdzie? O matko! Co tutaj się dzieje? No to fajna miejscówka. Ktoś do nas dołączył. Co, Stasiek?
Ej, bo tu możemy sobie przejść, jesteś...
Dzidziusiu malutki, pobaw się klockami. Ej, ale mówiłam Staśkowi, żeby sobie z tamtych poduszek kolorowych, to są takie poduszki fajne, specjalne, że można sobie ułożyć taką drogę, jakby kamyki i potem skakać. Awanturka basenowa, bo słuchajcie, mamy godzinę 18 chyba, na 19 mamy niby zaplanowaną tą kolację urodzinową jeszcze, ale Stasiek powiedział, że obiecaliśmy basen i basen i basen. No i słuchajcie, Stasiek, outfit basenowy, gotowy.
No, idą z nim na ten basen, kolacja <laughs> zostanie przesunięta o pół godziny. Ja ze względu na to, że mam kobiecą nieprzyjemną rzecz, odpuszczam dzisiaj, bo jak to ma tak wyglądać, że tak na mega szybko i w biegu, no to mi się naprawdę dzisiaj nie opłaca, ale jutro to już mi nie odpuszczą, słuchajcie. Więc w następnym odcinku pewnie basen zobaczycie. No oni na razie się ogarniają, Oliwka też idzie, czy to, ale w sumie ja ich rozumiem, jakbym była na ich miejscu, to nawet 5 minut by mnie cieszyło. Słuchajcie, my się szykujemy na kolację urodzinową i ja poprawiam sobie makijaż, Oliwka już po basenie, jak było? Dobrze.
Tego Oliwka, my wszyscy byśmy po basenie prócz ciebie.
Ja wiem, że no oprócz mnie, no bo mi się nie opłacało naprawdę iść z wami na te 40 minut.
Ale wiesz, abyś sobie w jacuzzi posiedziała.
No wiem, dlatego, że tak było fajnie, to jutro z wami idę oczywiście i teraz trzeba poprawić sobie troszeczkę
A 3 godziny, znaczy nie, a cały dzień.
na wstępnie ogarnięci. Oliwka jeszcze sobie dosusza włosy, my ogólnie cali na czarno w klimacie Mortici Addams dosłownie.
Daj mi szczotkę.
Tak, Stasiu?
No, tak.
Tak czy nie? Idziemy zaraz na szampana, na tort i na co?
Szczotkę!
Co?
Szczotkę!
A! Lecę!
Szklanki fajnie, jakby ktoś ode mnie, no to wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
Regulacji. Oliwia, trzymaj to tak?
Nie, ej, bo przebijecie babci tą zerówkę. Stasiu, przebijesz. Teściowa, Morticia, jakich słów nie mówimy na filmiku?
Na środku.
Tak.
No i co? Kto to wygra?
Ja wygrywam 2 do 1, bo ja...
O matko, nie nadążam.
O, 3 do 1!
Stasiu, mogę trochę pomóc ci jak chcesz, co? Hokus pokus, czary mary.
Czary mary, twoja stara.
No tego to już nie kończ. Słuchajcie, impreza przenosi się teraz do naszego pokoju, bo my jako rodzina 2 + 2 mamy największy pokój, dosłownie. No bo rodzice Dawida mają dwójkę i Damian z Martą też chyba mają z małą dwójkę, nie? No właśnie, więc my jako właściciele największego pokoju zapraszamy tutaj wszystkich.
My tak jakby mamy apartament.
Nie wiem, napijemy się pewnie szampana jeszcze. W ogóle najlepsze jest to, że wiecie co? Odbieraliśmy tort, prawda? Tortu nie będzie dzisiaj, w dzień urodzin, dlatego że wszyscy się tak najedli, że to jest masakra po prostu. Ja naleśniki i Dawid jakiegoś tam fileta. Dawid ogarnął tutaj, <laughs> zobaczcie, stanowiska do siedzenia, są łóżka, jakby ktoś się chciał położyć, wszystko jest. Oliwka ze Stasiem śpią za mną. Ja próbuję ujarzmić swoją grzywkę, żebym mogła zmyć sobie makijaż na spokojnie, ale zastanawiam się, jak my jutro wstaniemy na śniadanie.
Nie mam pojęcia, fajnie się siedziało, ale mega późno się zrobiło, więc ja się zmywam. W ogóle z Oliwką miałyśmy, słuchajcie, wzięłam maseczki przeróżne. Tutaj jeszcze wczoraj od Julki, dobrze matko, żebym ja się znowu nie pomyliła, dostaliśmy taką superową maseczkę i tutaj mam jeszcze taką jednorożcową i miałyśmy sobie z Oliwką zrobić, wiecie, taki wieczór pielęgnacji, jakieś tam właśnie maseczki i tak dalej. No ale Oliwka śpi. W ogóle pierwszy raz na wyjazd nie zabraliśmy żadnych jasiów, takich poduszek i Oliwia nawet nie wzięła pluszaka, dlatego dosłownie, słuchajcie, wzięła biedna, nie wiem, czy to będzie widać, nie, no nie widać, bo jest cała przykryta. Wzięła sobie ręcznik czysty, zwinięty w taki, wiecie, kłębek, dosłownie, bo nie wzięła żadnego jasia. Więc co na koniec odcinka trzeba zrobić? Pozdrowienia trzeba zrobić. 1:03 aktualnie. Dobra, no to pierwsza osoba to będzie S.Aniela7948. Pozdrawiam z całego serducha. No dalej. Okej. Inga Turek. Pozdrawiam z całego serduszka. Dawid dzisiaj stopuje i wybiera. No.
Stop.
Oliwia Kuromi Darliwki. Pozdrawiam z całego serducha. No, jeszcze dwa razy.
Stop.
Justyna Dąbrowska. Pozdrawiam z całego serducha. I ostatnia osoba to... No... Paula J8P. Pozdrawiam, pozdrawiam z całego serduszka. I słuchajcie, ja tutaj mam jeszcze i tutaj wszyscy się ze mną zgodzą na pewno, mam kogoś wyjątkowego do pozdrowienia na koniec tego odcinka. Oczywiście wszyscy jesteście wyjątkowi, ale tutaj, żeby naprawdę nie pominąć, bo nie codziennie dostaje się takie komentarze, chciałabym pozdrowić Szymona, który ogląda nasze odcinki z ciocią Jadzią i bardzo mu się one podobają, więc Szymon, jeżeli tego słuchasz i ty będziesz wiedział najlepiej, o co chodzi, to z całego, całego serduszka cię pozdrawiam i mam nadzieję, że nadal będzie ci się super słuchało naszych odcinków i będziesz się z nami fajnie bawił. A teraz już tak żegnam się z wszystkimi ogólnie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że oglądacie. Jeżeli chcecie być pozdrowionym, no to wystarczy napisać jakiś komentarz pod odcinkiem i ja zawsze sobie losuję z tego ostatniego. Więc tak, nie wiem, czy będzie jeszcze jeden odcinek ze Szczyrku, czy będziemy jutro nagrywać, ale postaram się dla Was coś przygotować, więc dzięki, że dzisiaj byliście z nami. Mam nadzieję, że miło się oglądało, czy też słuchało. No i widzimy się już niedługo na kolejnym odcinku. Pa!